Witajcie, szóstego czerwca, czyli nie nagrywałem jedenaście dni. Było to spowodowane tym, że dopiero teraz wróciłem z Poznania. Jednak jednodniowy wyjazd się przedłużył do prawie dwutygodniowego. Eee, no czasem tak się w życiu dzieje. No i też ogólnie alergia mnie mocno dopadła i moja facjata i to, jak leci mi z nosa woda i to wszystko, to nie zachęcało, żeby cokolwiek nagrywać. Mm, teraz już mam leki, więc jest troszeczkę lepiej, więc postaram się coś nagrywać. Dzisiaj no to wstałem gdzieś około czwartej, bo jeszcze nie miałem leków w Poznaniu. Mm, I, i po prostu się męczyłem, ledwo trzy godziny spałem. No i więc o piątej równo chyba wyjechałem z Poznania, więc tutaj we Włocławku byłem dwie i pół godziny później. Rano byłem jeszcze u mamy, bo tam miałem klucze do mieszkania. E, musiałem też e, zrobić zakupy, później sobie poszedłem na spacer, zrobiłem zakupy, teraz pogarniałem się, rozpakowałem, podłączyłem światła, które rozłączałem ostatnio. No i powoli biorę się za e, odrabianie tych wszystkich zaległości w moich notatnikach, w Excelach, e, bo notatników nawet nie brałem ze sobą. No nie spodziewałem się, że tak długo będę w tym Poznaniu, yy, pff, więc, yy, więc tak to wygląda. Dieta była słaba, utrzymywałem trening biegowy, co ciekawe, jakoś, nie wiem, ani jednego nie, prze-, nie ominąłem. Biegałem sobie po Poznaniu od rana, to jest niedziela, środa, piątek, więc jutro jest kolejny bieg. Wczoraj też byłem na nodze, tydzień temu też byłem na nodze. Fajnie się grało, tylko nie miałem butów piłkarskich, tylko grałem w Adidasach, więc no lepsze to niż nic, ale no jednak wolę w butach piłkarskich grać w piłkę nożną. I tak leci. Waga wczoraj się ważyłem, była osiemdziesiąt pięć, więc na szczęście dużo nie przytyłem, troszeczkę przytyłem, ale nie za dużo, a biorąc pod uwagę to, co jadłem, moje odżywianie przez te dwa tygodnie, no to po prostu była tragedia. Dużo fast foodów i ogólnie dużo jadłem. Dzisiaj jeszcze pewnie mi się nie uda, bo cały czas jestem głodny. Staram się trochę ograniczyć, ale no mam Pacmana mocnego, więc od jutra też już od samego rana postaram się, e, trzymać dietę, wrócić do mojego Excelika z, diet-, z, z planem dietetycznym. No też dzisiaj miałem przez tą podróż dzień rozwalony, jadłem śniadanie po przyjeździe, mm, nie wiem, tam po siódmej, więc byłem zbyt głodny, żeby wytrzymać aż do piętnastej na obiad, więc już jadłem jakieś kanapki, nie wiem, z dwie godziny temu. No i teraz znowu jestem trochę głodny, więc zaraz będę pewnie sobie robił obiad. Jest godzina za dziesięć czternasta.
Dokończę to rozpakowywanie, została mi jeszcze elektronika do ogarnięcia. No i te notatki. Może coś jeszcze dogram. No ale postaram się teraz codziennie znowu nagrywać i wrócić na dobre tory i schudnąć chciałbym do końca czerwca poniżej osiemdziesięciu czterech kilogramów, czyli wrócić do tego, co było i nawet trochę lepiej. Wydaje mi się, że teraz waga będzie skakała po tych dwóch tygodniach. Eee, ale może będę zaskoczony. Oby. Wszystko zależy od tego, jak od jutra i się potoczy wszystko. Dzisiaj chciałbym jeszcze zrobić trening siłowy. Mm, ale coś słabo się czuję, głowa mnie boli, gardło, ale no prawdopodobnie to jest kwestia tego niewyspania, bo ostatnie dni to tragicznie po trzy cztery godziny spałem, cały czas mi ciekło z nosa. No, nie fajnie mieć alergikiem. A teraz trawy, ja jestem, mam alergię na trawę. Trawy pylą bardzo mocno, czerwiec, lipiec, więc najfajniejsza pogoda, a ja muszę unikać e, przebywania na zewnątrz. A i tak dużo, dużo przebywałem na zewnątrz. Właśnie też dużo spacerowałem, więc być może mam cichą nadzieję, że ta waga nie będzie skakała dużo. No, zobaczymy. No, to do później albo do jutra. Bajo.